Nauczanie domowe, dziesiątego listopada. Ewangelia według świętego Łukasza, rozdział siedemnasty, wersety od siódmego do dziesiątego. Jezus powiedział do swoich apostołów: Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź i siądź do stołu. Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił. Czy dziękuję słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak mówcie i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono. Słudzy nieużyteczni jesteśmy. Wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Z natury nie jesteśmy absolutnymi egoistami. Jesteśmy egoistami ograniczonymi albo ucywilizowanymi. Lubimy czasem komuś pomóc. Cieszy nas, gdy uczestniczymy od czasu do czasu w jakimś dobrym dziele. Przeżywamy swoistą radość, gdy dzielimy się, nawet materialnie, pieniężnie, z bliźnimi. Lubimy dawać prezenty, bo sprawiamy radość bliskim i ta ich radość staje się częścią naszej radości. Nawet zdolni jesteśmy do poniesienia trudu czy małej ofiary. Ale równocześnie bardzo chcemy być z tego powodu doceniani, zauważani i pochwaleni. Gdy brakuje nam tego czy innego elementu, jesteśmy obruszeni, niezadowoleni, wściekli i źli nawet na tych, którzy naszej ofiary i pomocy nie docenili, że ją zlekceważyli, czy nam nie podziękowali. W konsekwencji, po takim splocie wydarzeń, nasza służebność wystyga. Stajemy się nawet agresywni. Nie, już nigdy mu nie pomogę. Albo mówimy, to był ostatni raz. A nawet dochodzi do takiej konstatacji, nie warto być dobrym. O czym to świadczy? Kiedy popatrzymy na tę scenę, którą przedstawia Jezus, widzimy, że właśnie odnosi się do nas i do takich momentów i motywów naszego postępowania. Jezus pokazuje kogoś, kto wykonał bardzo solidną, żmudną i rzetelną pracę, który zaorał pole. Wydawałoby się, zrobił coś fantastycznego, a wraca do domu i musi dalej usługiwać. Musi przygotować wieczerzę, musi przy niej podawać do stołu.
Kiedy my zaoramy pole, kiedy zrobimy coś fantastycznego, kiedy przygotowuje ktoś coś w domu, to chciałby, żeby wszyscy to zauważyli. Kiedy mama wychowała dziecko, to chce być pochwalona. Kiedy ewangelizator robi jakąś akcję, to chce, żeby to wszyscy docenili. I możemy wymieniać i zawodowe, i ewangelizacyjne, i kościelne, i wszystkie inne dziedziny. Charytatywne, modlitewne. A Jezus pyta, czy dziękuje się słudze za to, co wykonał? Nadal pozostał sługą. W przeciwnym wypadku my, zrobiwszy coś dobrego, w cudzysłowiu, jako słudzy, chcemy od tego momentu być inaczej traktowani. Oczekujemy teraz, że zostanie to tak docenione, że już nie jesteśmy sługami, jesteśmy kimś, kto jest wart pochwały, kto jest godzien tego, żeby przyznać mu inny status. Nie sługi, ale kogoś wybitnego, wyjątkowego, wspaniałego, kto na tej hierarchii społecznej, kościelnej, rodzinnej po prostu urósł. A Jezus mówi, zostaniecie sługami. Nic się nie zmieniło. Jeżeli chcesz być sługą, jeżeli chcesz być podobny do Jezusa, to musisz uznać, nic się nie zmieniło pomimo moich sukcesów. Nic w mojej naturze nie uległo przemianie, pomimo tego, że zrobiłem cudowne, wspaniałe, fantastyczne rzeczy. Bo czy to źle, że mama pięknie wychowała dzieci? Dobrze. Czy to źle, że ktoś przygotował piękną oprawę liturgii? Pięknie. Czy to źle, że ktoś przygotował skuteczną akcję ewangelizacyjną, pomoc charytatywną, że ktoś wsparł kogoś biednego? Wszystko jest cudowne, ale nie zmienia mojej natury, sługi. Chyba że nie chcesz być sługą, że nie chcesz być podobny do Jezusa. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.